Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, powrócimy sobie do naszego pastora Kurylasa, do nagrania, które umieścił wczoraj. Jesteśmy z jednego zakwasu. Oczywiście to będzie trochę Eucharystii, ale zwrócimy sobie uwagę tutaj na pewne rzeczy. Powtórzę tutaj chyba wątek, który powtarzał jeszcze tam wcześniej, prawda, coś pastora wzięło co jakiś czas na jakieś aluzje i wywody przeciwko Eucharystii, ale zwrócimy sobie tutaj, moi drodzy, uwagę na istotę protestantyzmu. Protestanci czasami nieświadomie, znaczy przypuszczam, że są zupełnie nieświadomi, bo gdyby sobie uświadomili to, co się kryje za tym, co mówią, to by się przestraszyli tego, kim są, przestraszyliby się tego badziewia, jaką jest reformacja i wróciliby w minutę do Kościoła rzymskokatolickiego. A mianowicie nad podejściem do Słowa Bożego. No, wszystko stanie się jasne, jak wysłuchamy sobie tutaj kilku minut pastora Kurylasa w kontekście Eucharystii, ale nie o Eucharystii będzie, tylko o, no właśnie, o czymś innym. Więc oddaję głos pastorowi Kurylasowi. Nagranie Jesteśmy z jednego zakwasu z wczoraj, no jeden dzień temu wrzucił, więc tu zaczyna, ale zaraz za chwilę przejdzie do wątku, który mnie interesuje i zobaczymy sobie, co się za tym kryje.
Takimi najprostszymi słowami mówiąc, jedni wierzą, źle wierzą, że to jest ciało i krew Pana Jezusa. To słowo jest jest niezwykle ważne, bo to oznacza, że na zawsze, że jak już tutaj za chwilę ktoś to przemieni, nikt tego nie przemieni, ale jakby to ktoś, znaczy, gdyby to było możliwe, że to ktoś coś tutaj przemieni, niewidzialne, chociaż w swojej substancji niewidzialne i autentyczne, no to już na zawsze i potem jest problem, trzeba wybudować tabernakulum, trzeba coś zrobić z resztkami i tak dalej, i tak dalej. To jest pierwsza rzymskokatolicka wersja tego, co się tu będzie działo. Druga wersja luterańska, najprościej powiedzieć, że to nie jest ciało i krew, tylko to są ciało i krew, czyli na czas spożywania. Tylko i wyłącznie na czas spożywania oni wierzą, to się staje ciałem Jezusa Chrystusa i krwią Jezusa Chrystusa. Duchowo jest, kalwińska mi najbliższa koncepcja Wieczerzy Pańskiej, że duchowo to jest ciało i krew Pana Jezusa. No i najbardziej rozpowszechniona w kościołach ewangelickich, moim zdaniem tak samo zbiegunowana jak ta pierwsza, czyli to jest tylko symbol, to jest tylko symbolika. W zasadzie nie wiemy, po co to robimy, nie wiemy, po co to robimy, kiedy to robimy, ile razy to robimy, więc zróbmy to raz w miesiącu, raz na pół roku, zróbmy to tak, zróbmy to siak, to nie ma znaczenia, forma nie ma znaczenia, nic nie ma znaczenia, no bo to tylko taki symbol. Moim zdaniem to jest wylanie z dziecka z kąpielą, stoi za tym Zwingli. No więc te cztery postawy, mi najbliższa jest ta trzecia, Odrzucam pierwszą i drugą, ale niech każdy zrobi, jak go Boże Słowo przekonuje. Byle jadł i byle pił, jak Pan powiedział. I
No właśnie. I teraz, moi drodzy, dostrzegacie tutaj to, co się kryje pod reformacją. Zobaczmy, jest jedno Słowo Boże. Przechodzi Zwingli, Luther, Calvin i oczywiście Kościół rzymskokatolicki. Jedne słowa Chrystusa to jest ciało moje. Oczywiście Kościół stoi za prawdą, że to jest ciało moje. Przechodzi Calvin, Zwingli, Wesley, tak, i on mówi o czterech opcjach i wybiera sobie jedno, tak, i później mówi, niech każdy robi, jak go Słowo Boże oświeci, tak? Zobaczcie, moi drodzy, co się za tym kryje, jaka podszewka diabelska jest. Wysłuchajmy sobie jeszcze raz z tych kilku ostatnich słów.
symbol to jest tylko symbolika. W zasadzie nie wiemy, po co to robimy, nie wiemy, po co to robimy, kiedy to robimy, ile razy to robimy. Więc zróbmy to raz w miesiącu, raz na pół roku. Zróbmy to tak, zróbmy to siak, to nie ma znaczenia, forma nie ma znaczenia, nic nie ma znaczenia, no bo to tylko taki symbol. Moim zdaniem to jest wylanie z dziecka z kąpielą, stoi za tym Zwingli. No więc te cztery postawy, mi najbliższa jest ta trzecia.
No właśnie, mi najbliższa jest, tak? A na jakiej podstawie? Zobaczmy. Święty Paweł pisze do Tymoteusza, że biskup powinien trzymać się niezawodnej wykładni nauki. Która z tych czterech opcji jest niezawodną, zgodna z niezawodną wykładnią nauki? Na jakiej podstawie ty wybrałeś tą swoją opcję? Do jakiej niezawodnej wykładni się odniosłeś? Przypuszczam, że do żadnej, tylko twoją niezawodną wykładnią, czyli zawodną, jest twoja osobista interpretacja Słowa Bożego i zrozumienie. Do niczego się innego, pastorze drogi, nie odwołujesz jak do swojego zrozumienia. Przestańcie oszukiwać samych siebie, że wy się odwołujecie do Słowa Bożego. Pokazuję wam klarownie, zresztą nie ja, ty pokazujesz cztery opcje i ty wybierasz z czterech opcji. Ewangelia nie jest, Słowo Boże nie daje opcji do wybierania, czy wybierzesz taką, czy siaką, czy owaką, nieważne. Grunt, że Ewangelia cię oświeca, tak? Ewangelia jest jedna i nie może oświecać w cztery różne opcje. Nie może dawać czterech różnych opcji na temat jednego tak życiowo istotnego zagadnienia, jaką jest Eucharystia. Ty sobie wybierasz. Ty.
A Bóg, którą wybrał? Skąd wiesz, czy te inne opcje nie są prawdziwe? No bo Słowo Boże tak mówi. Ale ci, którzy przedstawiciele tych opcji, z którymi ty się nie zgadzasz, też powiedzą, Słowo Boże tak mówi. I kto będzie miał rację? Gdzie jest niezawodna wykładnia nauki? Otóż wy nie odwołujecie się do Słowa Bożego. To jest glue protestantyzmu. Nie odwołuje się protestantyzm do Słowa Bożego, tylko do interpretacji Słowa Bożego. O, to jest diametralna różnica. To, co oni mówią, to mówią nie to, co Słowo Boże mówi, tylko to, co oni rozumieją. Stąd różne opcje na temat jednej rzeczy i sobie wybierają. Dosłuchajmy sobie do końca.
Stoi za tym Zwingli. No więc te cztery postawy, mi najbliższa jest ta trzecia.
A skąd wiesz, czy pierwsza, druga i czwarta nie są prawdziwe? Mi najbliższa jest. Właśnie, mnie. I wybieram trzecią. Mnie jest najbliższa z czterech opcji. Ewangelia nie jest marketem, pastorze, że sobie wybierasz pietruszkę, marchewkę i jogurka, bo rzodkiewki nie lubisz. To nie market. To nie bazar. Wy zrobiliście bazar. Kolorowe jarmarki, żeśmy kiedyś puszczali. Kolorowe jarmarki, blaszane zegarki, baloniki na druciku. Wy robicie jarmark ze Słowa Bożego. Zwingli, jakieś tam inne Lutry, Kalwiny i Wesleye, i Parhany i cała ta gama wszystkich deformatorów, począwszy od Lutra. Wy robicie bazar, bo każdy interpretuje jak chce, a później taki jak ty sobie wybiera, o mnie jest blisko to, mnie jest blisko tamto, idziesz do No właśnie, zrobiliście sobie bazar, albo inaczej, poprzednicy narobili bazaru, a dzisiejsi pastorzy sobie wybierają to tak, to siak, to owak. Tak jak jest kalwinizm, hiperkalwinizm, kalwinizm reformowany, to pastor Jasiewicz mówił, nie? A więc od Kalwina wyszła nauka kalwińska, reformowana i jeszcze hiperkalwinizm. Ja cię kręcę. A hiperjaja też tam macie? Jak macie hiperjaja, to idę.
Odrzucam pierwszą i drugą, ale niech każdy zrobi, jak go Boże Słowo przekonuje. Byle jadł i byle pił, jak Pan powiedział.
Niech każdy robi, jak go Słowo Boże przekonuje. Zobaczmy, czyli są cztery opcje, ale niech każdy robi, jak go Słowo Boże przekonuje. Czyli co? Wymyślmy sobie piątą opcję i szóstą opcję i wow! I jazda biała gwiazda, nie?
Słowo Boże mówi, to są cztery opcje. Ale niech każdy, jak Słowo Boże przekonuje, no to zróbmy sobie jeszcze ze trzy teoryjki odnośnie Eucharystii. I zobaczcie, wszystko jest biblijne. Bzdura. Wszystko jest chłamem poza jedną rzymskokatolicką wykładnią, niezawodną wykładnią nauki. Wszystko jest chłamem, badziewiem, ludzkim wymysłem, ludzkim, prawda, śmieciem. Te wymysły takie, te teoryjki, to są śmiecie intelektualne, nie mające ze Słowem Bożym nic wspólnego, tylko z kultem rozumu, ale dostrzegalne jest tutaj to, czym jest protestantyzm. Tam nie ma miejsca na Słowo Boże. Tam jest miejsce na kult własnego zrozumienia Słowa Bożego i na wybieranie sobie jak w markecie. Zwingli, Wesley, tu, tam Kurylas, tam jakiś inny, tam jeszcze. O! A gdzie niezawodna wykładnia nauki? Gdzie Duch Święty? Nie ma. Bo Duch Święty przekonuje, że to jest duchowe ciało, tam jakieś symbole, tam jeszcze jakieś prawdziwe, ale później nie jest prawdziwe, tak? I co Duch Święty tu okazuje? Bazar robi eucharystyczny, tak? Eucharystyczny bazar i se wybierajcie opcję, jaką chcą, wszystkie są prawdziwe, zbawcze i biblijne, tak? Nie, to są wasze wymioty, wasze głupoty, albo inaczej, diabelskie głupoty przez was głoszone i powielane bezmyślnie. Niech robi tak, jak go Biblia przekonuje, byleby jadł i pił, jak Pan nakazał, tak? Pastorze kochany, a co ma jeść i pić? Ciało i krew? Symbol? Duchowe ciało? Co ma tam jeść i pić? Zobaczcie, byleby tylko spożywał i pił, jak Pan przykazał, ale co? Bądź kogo? W jakiej postaci? Duchowej, prawdziwej, symbolicznej, jakiejś figury, czy co? Chrystus mówi, ciało moje jest prawdziwym pokarmem. I Kościół rzymskokatolicki i niezawodna wykładnia nauki głosi, że ten chleb, który Chrystus bierze i konsekruje, mówiąc, to jest ciało moje, jest prawdziwym pokarmem i kielich jest krew jest prawdziwym napojem. To słowo prawdziwy pokarm i prawdziwy napój, prawdziwy pokarm odnośnie chleba Tak? Ciało moje jest prawdziwym pokarmem. Chrystus klarowniej nie mógł wyrazić autentycznej autentyczności Najświętszej Eucharystii, że to jest prawdziwe ciało. Sam Chrystus to definiuje. Przychodzą jacyś zwichnięci, duchowe ciało, symboliczne ciało, figury, znaki, symbole, wszystko inne. Sam Chrystus to mówi. A to raz w miesiącu spożywać, a to co tydzień, a co to... Dzieje apostolskie. I na tym sobie zakończymy, żeby nie przedłużać. Dzieje apostolskie, moi drodzy. Tu mamy życie pierwszych chrześcijan i w dziejach apostolskich w rozdziale drugim mamy właśnie co? Codziennie trwali jednomyślnie w świątyni, a łamiąc chleb po domach, przyjmowali posiłek z radością i prostotą serca. Codziennie trwali jednomyślnie w świątyni, a łamiąc chleb po domach. Codziennie. A więc wszystkie te sekty, które sobie robią co tydzień, dwa razy w tygodniu, dwa razy w miesiącu, czy tam jak im chce i tak dalej, nie są biblijnie wierzącymi chrześcijanami. Gdzie jest codzienna Eucharystia? Tylko w Kościele rzymskokatolickim od 2000 lat. A wy sekciarze, moi drodzy, ja mieszkam w Stanach, tak, w kraju protestanckim, gdzie tych sekt garażowych jest tutaj, co kamieniem rzucił. Ile te kościoły na niektórych łańcuchy rdzewieją. I kłódki. O. Ale są biblijni, bo się tam spotkają raz na miesiąc otwarte, czy tam poskakają trochę i koniec. O. A tak to wy zamykane na kłódki. A co Słowo Boże mówi, że biblijnie chrześcijanie, biblijnie wierzący, ta. Codziennie się spotykali wierzący. I codzienna prawdziwa Eucharystia, gdzie jest prawdziwy Chrystus z prawdziwym ciałem, krwią, duszą i bóstwem. Jest tylko w Kościele rzymskokatolickim i to jest jedyna, prawdziwa, niezawodna wykładnia nauki. Wszystko inne jest badziew. Zrobiliście sobie bazarową, z Ewangelii zrobiliście bazar, pastorze Kurylasie. Bazar. Tam nie ma Ducha Świętego, tam jesteście tylko wy, wasze zrozumienie, a Słowo Boże jest tylko takim punktem wyjścia do wyciągania waszych osobistych konkluzji, plus jakieś tam bazarowe właśnie wybieranie. Tu rzodkiewka, tam pietruszka, pomidory i ogórków nie lubię, to mi nie pasuje, to mnie osobiście, a ja z tych wszystkich pietruszek, ogórków i pomidorów najbardziej lubię arbuzy. Pozdrawiam.